Ja nie zdążę, ale tu trzy Inferno Dragony w niego lecą, moi drodzy. Trzy Inferno Dragony w niego lecą. Trzy, dwa, jeden. Evo Inferno Dragon, moi drodzy, na drugiej arenie. Tego jeszcze chyba nikt w historii Clasha nie robił, mi się wydaje. Siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Wnukol i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. I dziś po raz kolejny zagram sobie w Clash Royale i tak jak widzicie po tytule, zagram sobie Evo Inferno Dragonem na drugiej arence. I w poprzednim odcinku graliśmy sobie Mega Knightem na zero pucharkach, więc jak ktoś nie wie i nie widział, to polecam obczaić. No i dziś kontynuujemy właśnie te dziwne rzeczy na tych niskich arenach i lecimy z Evo Inferno Dragonem. Także moi drodzy, jak filmik wam się spodoba, wiecie co robić, łapka w górę, subskrypcja mile widziane, lecimy po dwadzieścia jeden koła. No ja biorę swój telefon w ręce, moi drodzy, gdzie tu są nasze karty, są karty. Bierzemy sobie to, użyj i pyk, mamy to. Inferno Dragon Evolution Unlocked. No i let's go, moi drodzy, mamy Evo Inferno, ale zmienimy sobie deck na jakiś taki ultra tani, bo wiecie co zauważyłem? Że autentycznie moje jednostki jakby nie są w stanie dotrwać, że tak to nazwę. W sensie są tak mocny deck jest po prostu, że no, ludzie nie są w stanie się przed nim obronić, więc zrobimy sobie takie coś, tak żeby wiecie, zagrać pod stricte Evo Inferno Dragona, bo ja się autentycznie boję, że ja nawet cyklować go nie zdążę, co nie? I to jest problem dla mnie największy, więc liczę, że się jednak uda. No ale cóż no, ktoś długo grać szuka, nie podoba mi się to. O dobra, znalazło. No dobra, lecimy, moi drodzy. O, jest Inferno na slocie, dobra. Thanks, dobra, kolega piszący się trafił, więc liczę, że... Dobra, damy Inferno tutaj. No i chłop musiał dać oczywiście na drugą stronę jednostki, dobra. Robimy szybki cycle, moi drodzy. Bo tu mnie obchodzi tylko Inferno Dragon, jak zapewne sami dobrze... Kolego, broń się, błagam, przed Inferno, a nie przed tym. Leci, moi drodzy, w niego Inferno. O, archerki dał! Archerki dał, mega, mega i muszkieterkę, dobra, gościu, nie na tą stronę. Ale dobra, dobra, jest git, jest git, ty, moi drodzy. Se... Dobra, powietrzne jednostki, ty, to się może udać, serio, ty. Dobra, obronił wieżę, jest dobrze. Teraz lecą arrołki w Kinga, moi drodzy, i autentycznie... Ty, to ma prawo bytu, a my się musimy bronić jeszcze nawet, więc no... Kurczę pieczone, to może wyjść. Ty, no to może wyjść. Ale dobra, zaraz się jeszcze okaże, bo mamy bombera, moi drodzy, i już się szykuje Evo Inferno Dragon. Evo Inferno już się szykuje, moi drodzy. Także uwaga, ja go tu zaraz postawię. Pozbierajmy sobie jeszcze trochę many. trzy, dwa, jeden. Evo Inferno Dragon, moi drodzy, na drugiej arenie. Tego jeszcze chyba nikt w historii Clasha nie robił, mi się wydaje. Uj, jeszcze Giant! O, ho, ho. Knajcik, oj, biedaczku. Inferno się nabije i z tym plecakiem człowieku, jak on będzie latał, to to patrzcie, już jak to mieli. On na hita przecież wszystko weźmie.
No czekaj, czekaj. Ej, nie, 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 ale nie bij mi tak tego. Pokaż mi to. Nie, zresetowało mu się to. Nie. O, jasna, ciasna. O, widzieliście, wziął te minionki na hita, ale nie, no moi drodzy. Co tu się stanęło? Co tu się stanęło? Ale dobra, jest double elixir, więc możemy zaszaleć. Może uda mi się tam dosłać do niego jeszcze ewolucję. Ale ajajaj, moi drodzy, no tak blisko, tak blisko. Dobra, kolega się broni. Próbuje przynajmniej. Brońcie tego inferno. Dobrze, bronią inferno, o to chodzi, o to chodzi. Moi drodzy, wlatuje drugi e, Evo Inferno Dragon, a ja się bałem, że ja nie zdążę, ale tu trzy Inferno Dragony w niego lecą, moi drodzy. Trzy Inferno Dragony w niego lecą. Co jest grane? Już teraz tylko dwa. Ale jest Inferno rozpędzony. O, jest Inferno rozpędzony, moi drodzy. Jedzie, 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 jedzie. I rozjeżdża, moi drodzy, Evo Inferno Dragon każdego oponenta na swojej drodze. Well played, dziękujemy kolego, dziękujemy, dziękujemy. A my sobie otwieramy skrzyneczki, moi drodzy. Pierwszy Lucky Chest w tym filmie, Rare, dobra, dajcie jakieś fajne karty do deku. O, Spear Goblinsy, to mega, to mega, to mi się podoba. Także dobra, trochę kart się przyda. Swoją drogą, moi drodzy, propos tego, co było w ostatnim filmie, jeszcze wymyśliłem coś innego ciekawego, co mogę zrobić. To teraz pytanie, czy to zadziała. Ale jak zadziała, to mam nadzieję, że będzie to jeszcze większy banger niż to, co było do tej pory. Więc moi drodzy, żeby nie przegapić, subskrybujcie. Jak nie wyjdzie, to wam poinformuję na społeczności. No a jak wyjdzie, to będziecie mieli odcinek. Więc może być ciekawie, a tam leci Inferno Dragon, moi drodzy. O, dobrze, broni. Broni kolega Inferno tutaj bardzo dobrze. Ale to chyba mu nie wystarczy, co? No chyba nie, chyba nie. Bo ten Inferno coś za łatwo go niszczy, moi drodzy. E dobra, zniszczą to był Inferno, zniszczą, super. Dobra, Goblin Gang, moi drodzy, wersja, y, ta, tania wersja Goblin Ganga, co nie? A kolega coś wystawi tam, czy nie? Aha, no na, nawet nie wystawi nic na tego Inferno. Zdążę Evo? No nie zdążyłem Evo nawet, moi drodzy, tak łatwo idzie. Z samym Inferno Cycle, no więc chyba trzeba tego Cycle'a jeszcze trochę przebudować, wiecie co? E, dobra, co tu jest? Tego Knighta może usuńmy właśnie. Ale nie ma nic tańszego, ewentualnie minionki nie będą tak dużo robić, spoko, dobra. Bierzmy osiemset monet, to ja ich mam dużo i jest tutaj, moi drodzy, sto gemów. Ja tych stu gemów bardzo potrzebuję. One się wiążą między innymi z tym, co chcę dla was zrobić, ale no to, to, to zobaczycie niebawem. Mam nadzieję. No a my dobra, stawiamy Tombstone'a za wieżą. Tak, za wieżą, dobra, o i leci mini P K. No dziewiąty level goblinków, moi drodzy, wchodzi twardo tutaj, mini P K nic nie ma do powiedzenia.
A ten dragon strasznie późno tym razem, dobra. Brat ma spela, firebola i walnął go w tam, okej. Dobra. Inferno Dragon, dobrze, Giant przy, yy, i przytrzyma Inferno. Bardzo dobrze. Bardzo. O, jeszcze archerki, brawo. Brawo dla kolegi, pomyślał. Czekajcie, się poprawię. Opa. Chłopa, chłopa. Dobra, lecimy dalej. Tej chłop mi nawet zniszczy tego Inferno, no i... A nie, jednak nie. No był blisko, był blisko, to prawda, ale... No nie udało mu się, ale zaraz tu... Mam nadzieję, rzucę jakiegoś kolejnego. No i dobra, zobaczymy, moi drodzy. Leci Inferno Dragon kolejny. Dobra, tu idzie do cztery szkieletki już ze strony, no i jest Giant ten, Giant zwykły, nie skeleton, zwykły Giant. Sigma, tu leci Skeleton Army, moi drodzy, normalnie. Był go, tani Goblin Gang, to jest tanie Skeleton Army, ale dobra, lecą, lecą, lecą moi. On da Firebola? Kolego, daj Firebola, please. Dobrze, brawo, brawo, jeszcze archerki daj. Bo wiem, że miałeś, ale leci Evo Inferno. Leci Evo Inferno, moi drodzy, leci, leci. I niszczy, moi drodzy, nawet nie zdążył zniszczyć, bo zwykły Inferno rozwalił każdego. No ciekawie się tu ludzie bawią, ciekawie widzę. Nawet tani cycle nie pomaga, moi drodzy. Nawet tani cycle mi tu nie pomaga. To nie jest pocieszającą informacją. Dobra, oni zazwyczaj szli na to, więc postawię w ciemno Inferno tu z tyłu, dobra. Zobaczymy, jak kolega zareaguje. Mam nadzieję, że jakoś jednostką, która bije powietrze, o to chodzi. Brawo dla kolegi, brawo. Ale nie, nie tak, nie tak. Brawo, brawo, ziomuś, brawo. Ziomuś, brawo dla ciebie, naprawdę. Tylko jeszcze, żeby te twoje Spear Gobliny coś mi zrobiły. Nie, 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 za mocny jest. Dobra. Dobra, jest git. Kowe- minionki, mega, mega, brawo, brawo gościu, po prostu mega ci to... Jeszcze Spear Goblinki, nie no dobra, moi drodzy, tu się ogarnięty kolega trafił. Kolega wie co i jak, a my tu mamy już Inferno. Evo Inferno mamy, moi drodzy, czy on obroni tamtego jednego, jednego obroni. Ale z drugim już sobie raczej nie poradzi, moi drodzy. Z drugim sobie nie poradzi, a my dajemy Evo Inferno Dragona. Tutaj leci, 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 leci. I leci, moi drodzy, leci Evo Inferno z Inferno Dragonem. Co tu się dzieje? Dominacja całkowita wlatuje. Ale tak szczerze, to ta pierwsza gierka mi się wydaje była najlepsza.
No a ten Evo Inferno nie ma co się zbytnio wykazać, więc dobra, zaraz może nawet arenkę wbijemy nową. O! To zobaczymy, moi drodzy, meczyk o nową arenkę, także zobaczymy, jak się uda. Kolega sześćset puch, dobra. Czwarty level, więc nowy level, spoko, będzie ogarniał. Chyba że wcześniej miałem czwarty w enemy, ale nie zauważyłem, dobra. Kiedyś na tej arenie serio ludzie ogarniali. Albo ja byłem taki głupi, albo to była wina tego, że po prostu był inny system aren. A możliwe jest jedno i drugie. Ale dobra, leci mini peka twardo, więc ją bronimy. Dobra. A na tą stronę dajemy Inferno Dragona, moi drodzy. Zobaczymy, jak kolega na niego odpowie. I czy w ogóle odpowie. Jest chatka, jest chatka, bardzo dobrze. Dobra. Bardzo fajnie, że dał chatkę. Mnie się to podoba. Mnie się tam to podoba, tylko że te goblinki nic mi prawie nie robią, ale jest Giant, dobra. Jest Giant, który tu przytrzyma mojego Inferno Dragona. No i dobra, wiecie, ja tak tutaj sobie postoję trochę, o. Dobra, zostanie przytrzymany Inferno z bomberem. A drugi Inferno leci z drugiej. Mhm. Dobra, teraz nie daję jednostek. Chyba że zamiast jednostek dam spela, ty, to też może być mądre. A i prawie predicted wyszło, widzieliście to? E, dobra, szczerze wypadałoby, jakby kolega dał jakąś taką chatkę goblinów tam czy coś, bo go Inferno trochę jakby niszczy. Dobrze, dał chatkę. I teraz będzie Inferno, moi drodzy, na Evo. I teraz wchodzi Evo Inferno. I co? I kolega coś wystawi jeszcze? Kolega nic nie wystawi jeszcze. No, kolega nic nie dostawi jeszcze, moi drodzy, i tak o panowie ty sobie wchodzą i mielą. Dobra, zagrajmy jeszcze jeden mecz na tej trzeciej arenie, zobaczymy, może wyjdzie. Może wyjdzie, mam nadzieję, że tak. Dobra, fajnie, fajnie, nowa arena, nowe karty będą. A ja mam trzy misje aż, moi drodzy, dobra. Odbieramy szybko, tombstone, tutaj pyk, czekajcie sobie, tu muszę coś przesunąć, pyk. Bomber elegancko, cyk, cyk. I skeletonki elegancko, cyk, cyk. No i dobra, w sumie szczerze spróbowałbym jakimś spelem może zagrać, a nie jeszcze jednym, a nie jednostką. dwadzieścia goblinków, bardzo fajnie. I tak wywaliłbym tego Tombstone'a, bo on mi daje dużą przewagę, dużo jednostek respi, a dałbym Fireballa. I spróbujmy, moi drodzy. Spróbujmy. Mogę przegrać pierwszy raz na tym koncie, nie ma problemu, ale dajcie mi poużywać Evo Inferno w trakcie gry. Tyle, ty, ty, tyle mi jest potrzebne, nie? Tyle, więc nie potrzebuję. No i zobaczymy, te dwa spele faktycznie mogą być tutaj tym rozwiązaniem. No my dobra, idzie w nas ten chłop, a my dajemy arrowki. I dajemy teraz Inferno Dragona, bo wypadałoby się przed tym obronić. Teraz właśnie pytanie, czy kolega ma coś na powietrze w ogóle? No nie ma, póki co widzę. Zbytnio nic.
Dajmy Fireballa tam. I skeletonki tu. I bombera tu. No i dobra, i poleciał pierwszy cycle. Jakby on, kurczę, jakby ten spóźnił tego Tombstone'a na chwilę. A jakby go nie spóźnił, oj, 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 oj. Tak to ma mały problem, a raczej taki trochę duży problem. Bo leci w niego gigantyczny smok zionący ogniem, ale dobra. Udało się kolegę zatrzymać. Kurde, taki spell typu zap by się nawet przydał, że wam tak to ujmę. I dobra, jest Evo Inferno na slocie, widzę. Dobra, jest chatka. Jest chatka, moi drodzy. To się... To się może udać, ale teraz ja źle, zły placement zrobiłem. Ja zrobiłem zły placement, ale czy to rozjedzie? Rozjechał prawie w sekundę, no ja zepsułem teraz, ajajaj, moi drodzy, no. Nie wykorzystałem tego, co miałem wykorzystać, trudno się mówi, no. Jak widać, poziom areny jest jeszcze za słaby, żebym mógł w ogóle się cieszyć moją ewolucją. Więc raczej w moim klasycznym decku z Mega Knightem nie za dużo zrobi. No ale jak się trafi jakiś wymagający oponent, to kto wie, kto wie. Mamy w ogóle sto tego, o, sto kanonów, bierzemy. Bo kanonów nie mam. Także moi drodzy, jak wam się podobało, łapka w górę, subskrypcja, zachęcam. Aczkolwiek nie ukrywam, że liczyłem na trochę więcej tego gameplayu tym Inferno Dragonem na Evo. No ale zobaczyliście sobie przynajmniej mniej więcej, że Inferno Cycle na tej arenie działa mega dobrze. I tak naprawdę przez to, że tych jednostek powietrznych, które biją, w sensie jednostek, które biją jednostki powietrzne jest nie za dużo, no więc ciężko może być ludziom z tym walczyć. Także do zobaczenia, trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie. Narka!